Se zdobyliśmy krzyk, se poszliśmy do tych speców od krzyku. Mamy swojego przydupasa. No i poszedłem do tych staruchów i mi powiedzieli: łe, krzycz! Krzycz, mocniej, szybciej, bardziej. No i se krzyczałem. No i mi stwierdzili, że kurde, dobry jesteś. No i tyle. Także, zaraz. Co ja teraz mam zrobić? Umiejętności, magia, przedmioty, mapa. Gdzie są questy? Bo nie pamiętam. Co jest? Czy on mi sam biega? Aha, bo kliknąłem coś jak miałem. Okej, nie ma. Gdzie są questy? Czyli mam sobie tam zejść. No to ciekawe jak. Dobra, spróbujemy znaleźć drogę. Ucz się już, bo nauka to potęgi klucz, a nie czekaj, to gegra, nie lubię gegry. Geografia nie jest taka zła. Chemia najgorsza, jak na moje chyba. Jak stąd zejść? Zjechać cokolwiek, żeby się nie zabić. Serio muszę szlaczki teraz robić? Nie, może tak. Kunik. O nie! O nie, stary, uważaj. To załamanie grawitacji pod kątem jedziemy. Przynajmniej możemy szybko stąd zejść. A teraz się wypierdol, tak. To do konia powinienem powiedzieć, a teraz mnie wypierdol. Gorzej jakby to zrobił. W jakiejkolwiek z wersji, które sobie wyobrazicie. Zleźć z konia będzie łatwiej, ale to jest mój koń! Fuck you! Nie po to go kupiłem, żeby go teraz nie mieć. Tak samo krzyczą zawiedzeni użytkownicy Windowsa XP. Nie po to kupiłem Windowsa, żeby już nie mieć wsparcia. Windows 10 to gówno. Zostaniemy na przedpotopowym sprzęcie, który nie wspiera niczego. Bo jest lepszy! Próbuję się nie zabić tak po drodze i chyba nawet mi wyszło. Rzecz ta puszcza. Hejo! <laughs> Cześć! Co tam? <laughs> Ciekawa sytuacja, nie?
Siwobrodzi wezwali smocze dziecię do wysokiego Hrothgaru. Coś takiego nie zdarzyło się od setek lat.
Widzisz? Ja się nie zdarzyłem od setek lat. Potrzebowali mnie do cudu. Cud przybył, jestem. A ty, a gdzie ten mój przydupas? Ona się chyba zabiła, nie, po drodze, nie? Ej. Jak ona się w ogóle nazywała? No to fajnie. Przydupasa se zgubi. A to jest ta wioska, w której byłem przedtem! No tak! Tutaj zabiłem kurczaka!
O, znalazła mnie, patrzcie, żyje! Jak ona się nazywa? Iri jakoś to tam było? Irilew?
Ej, ty! Czy to ciebie zwą smoczym dziecięciem?
Nie wiem, o czym mówisz. O, zdaje mi się, że siwobrodzi tak myślą.
W takim razie jest za późno. Kłamstwo już zagnieździło się w ludzkich sercach. Obnażymy podłość w ich sercach, wyrywając twoje. Wszyscy ujrzą przyjście Lorda Miraka. Nikt go nie powstrzyma.
Za jaja się złap. Co? Spoko, że się gra wyłączyła sama, tak po prostu tak. I uj. Nie zapisałem gry, jak zlazłem z tej góry zasranej, więc będę musiał popylać jeszcze raz. Przynajmniej wiem, co temu kolesiowi nie odpowiadać. Albo wiem, co mu odpowiadać, żeby właśnie go skopać po dupie. Tylko tym razem będę przygotowany. Może po prostu tam do niego podejdę, zacznę go napierdalać. Szybką podróżą leć w dół. Ej, to jest dobre. Yes. Szybka podróż to jest cud. Zapomniałem o tym. No przynajmniej teraz, jak ona się nazywa? No, jak ona się nazywa? To jest dla mnie ekstremalnie istotne. Lidia, nie, nie, Lidia, niech będzie, okej. O, dziecek. Kura.
Siwobrodzi wezwali smocze dziecię do wysokiego Hrothgaru.
Cześć, przychlasty. Zastanawiam się, czy sobie nimi... Wiecie co? Szybki zapis. Zejdziemy z konia. Generalnie... Nie, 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 zejdź z niego. Zejdź z niego. Get off my horse. Cześć.
Wciąż tu jestem.
Musisz coś dla mnie zrobić.
Dobrze, o co chodzi? Czego ci potrzeba? Nie da rady.
Atak na kultystę.
Przykro mi.
Czemu nie da rady?
Nie da rady. Przykro mi. Coś jeszcze?
No żal. To nie. Cześć. Gadacie ze mną, czy...
Nie trzeba było tu przynosić.
O cholera. Chyba popełniłem błąd. Tak generalnie. Chyba jednak popełniłem błąd. Jesus, stary. Ile ja ich mam? Już nie mam, okej. Odporność, nie wiem. Mikstura przywoławcza, ale co to robi? Może ja sobie zmienię czary na pioruny, bo najwyraźniej... Okej, pogubiłem się całkowicie. Iskry.
No i se chyba zginę. Dobra, okej. I get it. I get it. A może spierniczaj stamtąd? No w sumie no, też rozwiązanie, no ale... Gdzie mam iść? Bo generalnie jeżeli to jest gdzieś tutaj. Czy mogę się tutaj... Nie został jeszcze odkryty. Gdzie jest najbliżej? Smocza Przystań, Biała Grań. Popodróżujemy sobie tutaj, a potem stamtąd pojedziemy tam dalej. Będzie szybciej. Yeah! Co to jest? Ponura tafla. Cześć panowie. Panowie nie atakują bez powodu? Mu głowa latała, czy mi się wydaje? Tak trochę. <laughs> Jaki den z głową. Dobra, whatever. Mamuty? Gonią mnie, prawda? Gonią mnie! W parach, świetnie! Co to, walentynki dzisiaj? Jakby wam to powiedzieć, para jeszcze na mnie nie leciała. Wilki! No żal! Zeskakuj z... Get off the horse! Lidia sobie poradzi. Generalnie to... Chwilowo jest skrajnie nieprzydatna, poza tym, że z tego co wiem może trzymać nam itemy. Możemy dać jej uzbrojenie, a może ona dlatego nie bije, bo nie ma czym. Nie ma czym! Miała łuk i strzały, to czemu nie... Bo nie zdążyła, może też dlatego. Potrafisz skakać? No żal. O, potrafisz! Je, dobrze. Sterowanie końmi zawsze jest dzikie w grach. Cześć. Elek, od kiedy nie znasz pojęcia sen? Go do teraz nie znam. Ona jest w uj przydatna, serio. No dobra, no to spoko. No jak będzie potrzebna, to się znajdzie. No chwilowo jest skrajnie useless. No kurwa, zabiłem konia. Zabiłem konia! No. Nie chce mi się jechać jeszcze raz. No nie! Przepraszam! Kurwa, koniu! To żal, no. Kochałem go. Dobra, trudno. Tu i tak cały czas będzie prawdopodobnie jakiś transport czy coś. Koń jest faktycznie bezcelowy troszkę. No szybka podróż, wiem. Ech, o nie! Tylko nie znowu ty! W dupę kopany!
Nie, zaraz, zaraz, zanim mnie uderzysz, muszę ci powiedzieć coś bardzo istotnego. Ja ledwo żyję. Aha, to było moje życie w pełni, okej, nieważne, spoko.
Zabiję cię!
Chwila, magia, nie magia, nie magia, nie magia! Przedmioty, mikstury, ulecz się jeszcze raz, jeszcze raz w sumie i regeneracja magii? Padł. Uff, na szczęście. Krzyków używaj, zapomniałem! Muszę znaleźć mikstury, generalnie, ewentualnie je zrobić. Shit! Dobra, może nie zeskakujmy stąd, bo się jeszcze zabiję. Zdrowie mi się regeneruje powoli. To dobrze. Tak, ja wiem. Ja wiem, że ja nie umiem w Skyrim. Ja wiem. No kolejny. Nie! Odejdź od niego! Uciekaj! Lydia, odejdź od niego po prostu, zostaw go. Jeszcze go przyprowadzi za mną pewnie. Żal dwóch przyprowadzi. Chodź tu, a nie... Jesus. Ja rozumiem, że jest Dzień Kobiet, znaczy się, no teraz to już był, no ale weź. To nie znaczy, że musisz kozaczyć i pokazywać, jaka męska jesteś. Czy tam kobieca. To... Boże, ja się narażę na falę feministycznych hejtów w moją stronę. Ja przepraszam. A, tu były schody! Spoko. Cześć. Czym jesteś?
Tylko nie
Fuck. Nie! Nie chciałem ukraść, chciałem cofnąć.
pożaru, dobra?
On nie zauważył! On nie zauważył! Okej. Czyli nie jesteś pasywnie, agresywnie nastawiony, więc można ci obrypać jeszcze z czegoś. Może nie.
Witajcie!
Zapiszmy. Cześć. Mikstura siły! Masz coś do leczenia? Plaster miodu? Nie wiem, spróbujmy może.
Myślisz, że możesz mnie okradać?
Myślę, że tak. Okej, spoko. <laughs> Mam czego chciałem. Dobra. Może tamtędy. <clears throat> Jak chcesz kraść, to kucaj. A, ja nie kucałem, shit, dobra. Spoko. Generalnie bardzo mnie rozprasza tutaj bieganie altem. Przyzwyczaiłem się niby, ale dalej rozprasza. Każda normalna gra biega shiftem, albo biega sama. Postać w grze. No to alt.
Nie wiem, co to jest, ale weźmiemy, zobaczymy. Ło, w cholerę! Pająk śnieżny, czyli ogień będzie dla ciebie bardzo dobry. Ogrzejesz się. I śnieżny jad, okej. Dobra. Ale go przyjarałem! Dziki pająk. Przypieczony na wolnym ogniu. Mmm, tasty. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze założę... Jeszcze założę kanał kulinarny czy coś. Roasted. Tak. Dokładnie. Jelonek! Stary potrzebuje żarcia, nie? Sorry. Będzie przypieczone? <laughs> Tak bez serca zabija go jeszcze, patrzy mu w oczy. Będzie przypieczone? Jeleń miał przy sobie złoto? Wezmę to złoto. Ale jeleń i złoto. Generalnie dzika kombinacja, nie? Jestem blisko. Powiedziałbym nawet, że dochodzę. Krzoki! O, krab. Jako że potrzebuję żarcia, no to dobra. Na nim to nie robi wrażenia, czy on już po prostu zdechł? Chyba zdechł. Sorry, stary. I dzięki. Uś ten graw. Okej. To ty, ktoś mieszka dosłownie w takiej dziurze w podłodze.
Mam cię!
A to ci niespodzianka.
Dobrze, że się rozebrałeś. Ogień szybciej się tobą zajmie. O, ty walisz lodem, ja walę ogniem. Patrz, jesteśmy przeciwieństwami. Przeciwieństwa się podobno przyciągają, więc no. Czy generalnie sądzę, że nic z tego nie wyjdzie, więc nawet nie masz na co liczyć. Ale... Tak, ja chyba ci załatwię inaczej. Broń. Kilof. <laughs> Teraz co najwięcej bije? Myślę, że zostaje nam tylko to. Kurde, zabiło nas. Co za wredne babsko. To chyba babsko było, nie? Dzień kobiet się skończył, okej? 50 minut temu, ale się skończył. Koniec dobroci. Ja ją zabiłem? <laughs> Ja ją zabiłem i się cofnąłem. Ja ją zabiłem i się cofnąłem! Serio? O, jeszcze w krzaki wlazłem. Świetnie. A teraz znowu pająki będą. Dobra, okej, wiem. Na wolnym ogniu przypieczone, spoko. Zobaczę na nagraniu. Pewnie zobaczę i będę cringe'ował, że zabiłem i stwierdziłem, że zdechłem. No super. Okej. Słyszysz to? Możliwe, że słyszę.
Giń. Niedoświadczony nekromanta. Boże. Czy to jest... Przepraszam. Zwalę do złych osób. Co to jest za duże? What the fuck? Przerośnięty ten krab. Dobra, żyjemy, zapiszemy. Quick save moim przyjacielem, przyszłej bandytę. Stalowy miecz, sprzedamy. Wino, złoto. Wiecie co, weźmiemy wszystko, póki mamy jeszcze miejsce. <laughs> Potem będziemy wyrzucać. Kufer przeszukamy. Wezmę to złoto. Może tamtych ludziów przeszukamy, to też byłoby logiczne. Nieważne, nie, jak tak dalej będzie, to zrobi się ruch feministyczny w stronę Eleven'a. Łopaty też se wezmę, nie? <laughs> Bo generalnie czemu nie? Jak chcesz zrobić jakiegoś questa, zaznacz go w dzienniku, jeśli tego nie zrobisz, to nie będzie ci się pokazywało na kompasie w górze ekranu. Ale mam przecież jakiś quest, skoro mi się pokazuje, więc na razie chcę skończyć ten. Uuu, jestem przeciążony, prawda? Nie, jeszcze nie. Kufel. Kufla to może nie chcę. Złoto. No, to mi się nie przyda. Dobra, nieważne. Oleję to, bo chomikuję znowu za dużo. Tu znowu pozabijani, mieczor. Może ja sobie wezmę łuk tym razem? Serio? A mam do niego questa, czy... Oh shit!
Tego właśnie chcesz, co?
Okej. Dałem radę. Spokojnie.
O!
Nie umiem strzelać z łuku! A wiesz to masz! Kurde, nie trafiłem. Kolejny jakiś mag zasrany. Jesus fucking Christ. Okej, thank Lydia. Jednak się przydała. Szata nekromanty! Szata nekromanty to ja sobie zabiorę, bo ja tego potrzebuję chyba, nie? Łuk myśliwski, kilof, żelazny sztylet, norski miód, cokolwiek to jest, no to raczej wezmę. Rzemieniowe buty i tak dalej, żelazna strzały wezmę.
Złoto. To też mogę wziąć. Why not? Useless. <laughs> Jezu. Stary. Nie najlepsze masz dni. Czarna szata maga. Perła, nie wiem co to jest, ale sobie wezmę te rzeczy, czemu by nie. Dobra, ogarnijmy, chwila. Przedmioty, strój, teraz czarna szata maga, regeneracja magii przyspieszona 50%! O! Biorę. Okej. Co my tu mamy? Ametyst, niech będzie klejnot duszy, mikstura, dobra, to mi się może poprzydawać. Żarcie, tak. Uzdrowienie, yes! Za sobą masz tunel. O, genialne! Dobra. Teraz już widzę. Dzięki! Czarna szata maga kolejna. No ale przecież już miałem. Czy na pewno mam ją założoną? Na pewno. Skrzydło błękitnego motyla. No szaty maga nie muszę już brać, no po co mam? A, walić iskrami, chwila. <clears throat> Szkielety tak trochę słabo.
Hej, ostrożnie! Nie dasz mi rady!
Dobra. Mączka kostna. Niech będzie. Do robienia tych całych rzeczy. Co ja wziąłem? Czemu wziąłem pradawny norski miecz? Nie chcę. Nie, wyrzucić. Żelazna buława też, bo za ciężko. Niepotrzebne. Klejnot duszy, sztylet, buty. Na useless. Chociaż to jest lekkie i mogę to sprzedać za sporo, więc może wezmę. Tędy czy tam? Może tędy. No cześć, koleżko. Uuu, nie, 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 nie.
Jesteśmy po tej samej
Ja wiem, przepraszam. Może ja będę z łuku napieprzał znowu, bo tej many to mi nie starcza.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
No ale przecież generalnie to my to właśnie robimy, Lilia. Zabijamy, bo musimy. Chyba że to było do mnie.
Teraz ci opłacę.
Ja go biję. Chyba że ona też strzelała, ja nie widziałem. Wysoce prawdopodobne.
Tak w ogóle to feministyczny najazd już się na ciebie szykuje, Elek. Kurde! Widzisz? Na bogów nie, <laughs> przepraszam. Ja naprawdę przepraszam. Nie wiem, czemu to kliknąłem. Wiem dobrze, czemu to kliknąłem. Feministyczny najazd. O Jezu! Mam zakładnika, chciałem zrobić tak. Nie chciałem uderzyć. Ja przepraszam. Ja może zrobię quick save, zanim pozabijam swoich. Jezu, okropny jestem w tę grę. Dzisiaj szczególnie, nie? Mikstura przywoławcza. Mikstury uzdrowienia i złota to ja chętnie przygarnę wszystkie, więc tak. Jak najbardziej. Tam widzę, że jest mój cel. Okej, okej, okej. Mieszek. 33 złota. Dobra. Dobra, czekajcie, spokojnie.
Ha?
He? Ciekawe widoki. Wysoce niepokojące. Ale go grzmoci. Dobra. Strzały i złoto. Tyle mi wystarczy. O Jezu, co? Co? Aha. Okej, pułapki. Dobra. Rozumiem, trzeba być ostrożniejszym. Następnym razem będę już przygotowany, będę wiedział. I tak w nie wejdę prawdopodobnie. Cześć, kolego! Nie umiem strzelać. Totalnie nie umiem strzelać. Koleś, no nie chowaj się przed moimi... Nie chowaj się przed moją miłością! Halo? A, bo on do mnie przyszedł! Rozumiem, chcesz się pobawić trochę! O Jezu, ale zmarzłem. <laughs> Skisłem, spuchłem, teraz zmarzłem, nie? Odsuń się, dojadę go. Teraz będziesz dopiero niespokojny, cfelu. Dobra. Diadem. Nieważne. Chrzanić Teraz ten miecz. Ciężar 12, nie chcę. Szlak. Broń, gdzie jest pradawny norski miecz? Wyrzuć! Toporami jakoś chyba nie będę za bardzo jechał. Jak już to miecze. Czy my stąd przyleźliśmy?
Not quite. Moim planem było to, żebyś nie zdążył wstać, a już zginął, no ale troszkę nie wyszło. Lidia, wyjdź z ognia. Wyjdź z ognia. Ogień wyszedł z ciebie, nieważne. Dobra, powoli gdzieś popierdzielamy. Dokądś zmierzamy.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
No. Quite beautiful. A oni są quite annoying. Sztabka stali? Jestem obciążony już! Czemu co ja wziąłem? Leczenie na lewym. Wow! Nie zapisałem. Świetnie.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
To zobaczysz. Czy generalnie to przed chwilą chyba widziałaś? Uuu. Tu musiał jakiś krytyczny cios wejść, bo to dość szybko poszło. Przeszukaj szkielet! Którą kość mam przeszukać? O stary. O, okej, nieważne, to ja już rozumiem, dobra. To generalnie to było bardzo... Można było się domyślić, no ale... Ja to ja. Quick save. Ke? Nieważne. O, kolejny jakiś krzyk się nauczę. No, oświeć mnie. Poznaję słowo mocy zanikanie, eteryczność. Okej, to dobra, to te słowa mocy... Magia, przedmioty. Ja wiem, że potrzebuję tam smoczego czegoś, żeby ten krzyk odblokować, ale... Krzyki. Tuhum sięga ku pustce, zmieniając się w istotę, której nie można skrzywdzić, ale która sama również nie może szkodzić innym. Aha, czyli to jest taki... Nieśmiertelność, przy czym nie mogę nikogo tykać. Coś jak Taurus w Isaacu. Nie, bo to wtedy kogoś krzywdzi. Unicorn Stamp. To jest dokładnie Unicorn Stamp z Isaaca. Mam chwilę nieśmiertelności, ale nikogo też nie ciornę. So, czy ja tylko po to tutaj przylazłem? Czy jest jeszcze coś, o czym nie wiem? Elek, nie krzycz, bo sąsiadów obudzisz. No ale... Smoki! Widziałem je!
So that's what this is about.